Jasień, godzina pierwsza dwanaście czterdzieści sześć. Z tego wynika, że Bratek jednak usilnie próbuje siadać. Lewa nóżka zapewne przez tyle dni stania na niej jest bardzo nadwyrężona. Dlatego postanowiłam nakręcić drugi krótki filmik już po północy dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Przypomnę, że Bratek otrzymuje już któryś dzień z rzędu skrzydełka z lekiem. Dwa rodzaje leków. One zapewne też w jakiś sposób na niego oddziałowują. Odważył się jednak położyć. Bardzo jest mu potrzebny wypoczynek.
Czyli nasz dzielny kwiatuszek sam sobie stosuje rehabilitację. Dobrej nocy, kwiatuszku.